My już po śniadanku. O Jezu, ledwie się ruszam. I idziemy sobie zwiedzać jaskinię. Być może to będzie druga część z Gib- Gibraltaru, ale się zobaczy. Teraz musimy przejść przez bramki i zeskanować swoje kody. Właśnie wchodzimy do środka. Będę mówił cicho, żeby tu hałasu nie narobić, ale oświetlenie robi niesamowite wrażenie tego miejsca. To jest wow. Te, kam- te groty są niesamowicie oświetlone i one są po prostu ogromne. Ogromne. Dobrze, idziemy. Tutaj gra muzyka, a my idziemy gdzieś. Tam chyba wyjdziemy. Nie wiem. Wow, robi to mega wrażenie. Byliśmy w opactwie Świętego Michała, a teraz jesteśmy w jaskini. Tutaj pokażę historię. Kawałek dalej tu są jakieś siedzenia, więc przypuszczam, że ten, ta część to jest jakaś scena. A my sobie przejdziemy tędy. A, tu jest kolejny green screen do robienia zdjęć. Ale te formacje skalne to jest po prostu o. Robi to niesamowite wrażenie. To są, nie wiem, czy skały wapienne? Chyba nie. A dobrze, i tu jest, dlaczego to się chyba nazywa jaskinią świętego... Nie, tu jest anioł jakiś. Tutaj nie wiem, czy będziecie widzieć tego anioła, ale to są jego skrzydła, a tu jest cały tułów. Na żywo to doskonale widać, ale ogólnie no trzeba się przyjrzeć. To jest podświetlane na różne kolory.
Ale tak to wygląda. Że właśnie mówię, tu są skrzydła. To ten łuk jest ze, jako skrzydła, a tutaj jest jako tułów. Tutaj y, możemy obejrzeć przekrój tych skał i warstwy, jak się zbierały. Y, w tym momencie jest podświetlony ten anioł cały i teraz go doskonale widać, jak to wygląda. To jest ogromne. Tego to się prezentuje. Zeszliśmy gdzieś w ogóle w boczną odnogę, gdzie nikogo nie ma. I sobie schodzimy gdzieś na dół. Nie wiemy jeszcze gdzie, ale gdzieś idziemy. Nie wiem, czy idziemy gdzieś pod prąd, czy nie. To się okaże. Po prostu było takie wejście w skale i nikt tu nie szedł. A schodzimy w dół i czuć, jak robi się coraz cieplej. Ale te jaskinie robią wrażenie. Te formacje skalne. My kiedyś byliśmy na Słowacji w lodowej jaskini i tam znowu schodziliśmy. Oj, nawet nie pamiętam ile w dół. Chyba koło kilometra? Coś takiego. Chyba że kilometr cała trasa zajmowała. Nie wiem, mam wrażenie.
Ukryte miejsce, gdzie nikt nie chodzi.
Mam wrażenie, że idziemy jakoś pod prąd chyba.
Ale tam nie było innego wejścia.
Chyba że tam za tymi schodami było wejście.
Zobaczymy.
Ale to jest ogromne.
Ale tutaj nikogo nie ma i to jest fajne.
Dobra, cofam to, co mówiłem o tych dwudziestu euro za wejście.
Bo tam jest jakiś mostek, nie szliśmy.
To się... To się bardzo opłaca. Nie, nie szliśmy tamtędy. Tam jest taka kładka. Nie wiem, mam wrażenie, że my idziemy gdzieś, gdzie nie powinniśmy, ale... Ale nikogo tu nie ma.
Czy jeszcze tutaj widać?
Słucham?
Tutaj jest, ale nie wiem, czy nie.
Dobra. Idziemy i...
I nie wiem, gdzie my jesteśmy. Chyba pod prąd idziemy w ogóle, ale zakazu nie było wejścia, więc brak zakazu to jakby nakaz, tak? Tu trzeba uważać, bo są światła, a... Dobra. My wyszliśmy w ogóle z drugiej strony tej sceny. Ale trochę schizowe.
Ale fajnie, bo nikt tędy nie szedł.
No. Jakimś tajnym przejściem przeszliśmy, gdzie nikogo nie było. U, uważaj. A tu co jest?
To jest Bóg
Z góry widok?
Góry na tą dół.
Tak. O, tam właśnie tędy szliśmy. Hm, ciekawe.
Ale serio, nikt tędy nie chodzi.
Tutaj piękne prezentacje audiowizualne, które można sobie oglądać i słuchać. A tam na dole, gdzie widać te monitory, tutaj, o, tu gdzie paluch pokazuje, jest punkt, gdzie naciągają na zdjęcia. Na początku nie dają wyboru i każą zrobić zdjęcia, a później nagle się okazuje, że za trzy zdjęcia trzeba dwadzieścia funtów. Szczerze myślałem, że troszkę dłuższa jest ta jaskinia, no ale i tak robi mega wrażenie. I ostatni rzut oka z samej góry na tą całą jaskinię. Dosyć krótka atrakcja, ale niezwykle imponująca. Jaskinia Świętego Michała. Wychodzimy sobie z bramek, z tamtych bramek, a tu siedzi jegomość. A tu siedzi drugi i sobie pije. Teraz y, muszę przyznać, aż oczy bolą po siedzeniu w tej jaskini. No ale idziemy dalej. Długa wycieczka, naprawdę my tu byliśmy u góry około godziny dziesiątej, może nawet wcześniej, a jest godzina czternasta. I nie wiem, ile nam jeszcze zostało, ale przypuszczam, że spory kawałek, chociaż chyba to już końcówka dosłownie przed nami. Zrobić ci zdjęcie?
Może. Chodź do
O, małpa nie chciała zdjęcia.
My chyba musimy iść tam, nie?
I chodzi mi o tą małpę.
<laughs>
Eee,
Bo tam jest droga...
nie wiem.
Tam było wejście do tej jaskini, tam w dół chyba jest. Chociaż możesz wyjąć mapę, nie?
Tak, zaraz zobaczymy. A tu siedzi Antoś. Już nie mam takich obaw przed nimi. Przyjazne stworzonka. Dopóki ich się macać nie próbuje albo denerwować, to bardzo przyjemne stworzenia. Tylko pierwszy kontakt był taki, że się stresowałem, a teraz to spoko mordzie. Chodząc coraz niżej mamy coraz lepszy widok na port i ma masę kontenerowców, które do niego płyną. Tutaj w ogóle mm, ten fragment cały to jest ta cieśnina gibraltarska. A tutaj przed chwilą jechał bus, na który nas próbowali naciągnąć. Nie polecam tej opcji ze względu na to, że on staje chyba dosłownie pięć minut na każdym miejscu i nie ma nawet czasu, żeby tak porządnie e, porobić swoje rzeczy. Najbardziej się opłaca wchodzić tu na nogach i zapłacić tylko te dwadzieścia jurków za, za wejście na teren tego parku i mieć te wszystkie atrakcje. A ta kolejka to nieopłacalna w ogóle. Niestety. Aktualną naszą misją jest dojście na tamten wiszący mostek. I chyba pójdziemy sobie tędy, przechodząc bodajże przez coś w stylu legowiska małp, gniazda małp. Ale to zobaczymy, jak to wyjdzie, bo nie ukrywam, troszkę pobłądziliśmy i tam doskonale widać ten mostek, do którego chcemy dojść. Prawda jest taka, że my już jesteśmy, myślę, że na spokojnie za połową wysokości tej góry i teraz sobie schodzimy. Ale jeżeli ktoś by naprawdę się uparł na tą kolejkę, no to wjechać i schodzić z buta, bo wtedy najwięcej da się zobaczyć. A żeby zobaczyć wszystko i zjechać tą kolejką, to i tak z dołu trzeba by się było cofnąć na górę, więc trochę bez sensu. My tam z samej góry e, sprawdziliśmy i nasza cytryna dalej stoi w tym samym miejscu, bo ja mam e, przybliżenie stukrotne w telefonie i widać jak z kalkulatora, ale było widać ten samochód, więc jesteśmy spokojniejsi. A przynajmniej ja. Udało nam się dojść. I taki widoczek z tego miejsca. Wow, to się buja.
To jest e, prawie jak Skybridge w Czechach.
No.
Fajnie czuć, jak ten cały most chodzi. Jak ktoś ma lęk wysokości, to pozdrawiam. Tu widać jak... Nie wiem, czy będzie widać w sumie, jak ta siatka cała drży. Robi wrażenie. Ale ta cała góra ogólnie jest imponująca. Bo ten most widzieliśmy już jak... Yy, albo byliśmy na dole, albo kolejką wjeżdżaliśmy. Chyba jak byliśmy na dole. Bo tu kolejki stąd tak ciężko i tutaj na końcu jest inne działo. A, bo tu jest też taka nieinwazyjna opcja, jak ktoś ma lęk wysokości, żeby sobie bokiem przejść. Ale widzieliśmy tu sporo takich dziadków, którzy sobie chodzili. Widać, że to był ważny punkt obronny, bo co chwilę są jakieś działa, jakieś yy, pozostałości obrony wojskowej. I tu takie działko jest podpisane nawet. Pyk, tyk. Eee, a, Natalia tam poszła. A to tam też się przejdziemy, pokażemy wam ten most e, z innej perspektywy. O Jezu, nie wiem, czy tu jakaś inna roślinność jest, ale coś ala alergia mnie wzięło. Tak się prezentuje ten cały most od innej strony. Tup, tup, tup. Todą. Przejdziemy naokoło i jeszcze raz się nim przejdziemy. Fajnie na nim bujało. Tutaj też jakieś wejścia do tuneli, ale niestety zamknięte i zalane wodą. A, a tak oto wygląda mostek. Robi wrażenie ten cały mostek. Idziemy jeszcze raz. Tup, tup, tup. Fajnie na nim buja. Teraz jesteśmy na nim sami, więc można trochę poszaleć. Troszkę się pobujać. I tam widok Gibraltaru i e, portu całego. Ten port jest gigantyczny.
Dobra, my będziemy człapać dalej, ale jestem najedzony. I kolejny jegomość. A tutaj jest cały podeścik. Są małe, duże. I tu mała podąża za dużymi. A my próbujemy wejść sobie na górę, żeby złapać jakieś widoczki. Tu jakieś małpie dźwięki wydają. Tam jest taki taras widokowy, a my wchodzimy tutaj, żeby ogarnąć, co tu jest. Tu jest do Skywalku droga, czyli do tego miejsca, gdzie byliśmy na samym początku. I tu jegomość mi się pcha. Wow, mnie wystraszył. Hop.
Tam na dole też sporo ich jeszcze jest.
Dobra, idziemy na górę. Ach. Gdzie jest jegomość? Tam, żeby na głowę nie chycnął. Tutaj najpierw obczajmy. Tu chyba jest takie dla tych małpek poidełko. I tutaj są takie tarasy jakieś. A my chcemy wejść tam na samą górę. Tylko tutaj trzeba ustępować miejsca małpom. I tu jest świetna droga w górę takimi schodami, żeby wrócić się do tego skywalku. I tutaj widać jednego jegomościa, jak sobie siedzi. A, a tam w oddali siedzi drugi. O, dokładnie w tamtym miejscu. Śmiesznie to wygląda. A my będziemy powoli podążać już w dół. O, tylko tutaj jegomość sobie siedzi i mnie będzie stresować. Dobrze, my...
Chyba na górę już nie idziemy, nie?
Nie, nie, wracać się nie ma sensu. Tam widzieliśmy u góry zresztą całą kolejkę tych busów. O, jegomościu. Nie stresuj mnie.
Ale teoretycznie to wejście tutaj też nie byłoby ciężkie, jakby się szło trasą asfaltową, tutaj później schodami.
No. No, dla kogo by nie było, dlatego by nie było. Okej, my idziemy, tylko jeden stresujący moment koło, koło jegomościa, żeby nie chycił za Adidasa.
Tam ile ich siedzi.
<laughs> Nie wiem, czemu ja mam taki stres. Te zwierzęta wzbudzają we mnie więcej niepokoju, niż się mógłbym spodziewać. A tam jest cała małpia rodzinka.
O, ganiają się. Będą się biły. Bo tam jedna małpa straszy małe małpki i tam jest chyba małpia mama.
Tam na dole też jeszcze ich jest więcej, jak widziałam z góry.
No, sporo jest tych małp na całej tej górze.
O, patrz tam jak chodzi sobie na górze.
No. Tutaj co chwilę jakieś małpki. O, ta jest duża. Teraz y, jestem prawie pewny, że będą z tego dwa odcinki. Za dużo tego materiału, nie chcę robić filmów po czterdzieści minut, bo mało kto je ogląda do końca, a takie krótsze to przyjemniejsze będą nawet do oglądania.
Tam dalej chyba nie ma co iść, nie?
Yy, nie wiem, zaraz zobaczymy. Tu jest taras. Kolejny zresztą. Tutaj.
Ale robi się gorąco. A, i tam też są jakieś schody do kolejki.
No. Tak. Tam pan pilnuje. A i tam jest dalsza część tych tarasów. A my musimy zejść tam do samego miasta. Więc lepiej zacznijmy już schodzić.
A cytryna jest tam daleko.
Tak, Cytryna jest y, chyba trzy kilometry albo cztery od tego miejsca.
O, kolejka tu.
A my ruszaliśmy rano, y, już wam do, dokładnie z tamtego budynku. Ale mówię, potem jak zapłaciliśmy, nie opłaca się. Bardziej się opłaca wchodzić na nogach i kupić sobie, i sobie kupić bilet tylko do tego parku.
Czekaj, ja chyba pójdę z tej
Bo nie jest ciężka droga, a jak ktoś by miał więcej czasu, to na spokojnie koło pięciu sześciu godzin takim spokojnym spacerkiem i można wszystko tutaj zobaczyć, więc naprawdę nie ma sensu. I teraz widzimy te kolejki jeżdżą całe wyładowane ludźmi, już wam pokażę. O, tam widać wagonik. My tak rano wjeżdżaliśmy, ale to praktycznie ludzi nie było, a teraz widać, że całe są wyładowane.
No tak, ale chyba...
Ale też godzina późna, więc, więc nie ma co się dziwić. Schodzimy i tu jest znak, który mnie mocno zaniepokoił, że tu są węże. A ja nie wiem, jakie tu mogą być węże. A ja nie, nie przepadam za wężami, więc trzeba uważać.
Najlepiej środkiem.
No, nie czytaliśmy nic o wężach w tym miejscu. To dosyć zaskakujące. Trzeba na gałęzie uważać po prostu chyba. Bo mi się wydaje, że węże albo gdzieś w kamieniach, albo na gałęziach mogą być. Teraz straciłem pewność siebie, muszę przyznać. Ale może to są niejadowite, tylko dziabnąć może. Nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem. Ale samo to miejsce mega wrażenie na nas zrobiło. A tutaj byśmy na dole szli. Ojej, ale trochę człowiek się zmęczył tak chodząc cały dzień. Góra, dół, góra, dół, więc, więc troszkę wysiłku było. Na razie mamy piętnaście tysięcy kroków, a jeszcze musimy do auta dojść, więc trochę to zajmie. Charles piąty Wall. Ściana Charlesa? Mhm. Brzmi interesująco. Dobra, lecimy. Ciop, ciop, ciop. Tutaj są jakieś punkty. Aha, tu są tunele. Centrum miasta.
Tam jest dojazd do tej militarnej części.
Tak. Więc my idziemy w lewo. Cała ta góra, po której chodzimy, jest najeżona e, działami. Widać, jakie to pełniło, e, to miejsce, jaką ważną funkcję obronną pełniło. To wszystko teraz e, jest rozbrojone, ale myślę, że podczas wojny to normalnie funkcjonowało. To jest tysiąc dziewięćset dwa. Tylko nie wiem, czy to jest tysiąc dziewięćset drugi rok, czy jaka, jakiś numer. Tutaj składy amunicji. Ciepło się teraz zrobiło, jest pewnie z dwadzieścia stopni. Ja tylko bluzy nie zdejmuję, bo nie chcę spalić sobie całych rąk. A wolę się troszkę zagotować. Tu jedno to działo było. Tam już jest wejście do drugiego. A my idziemy tędy. I jesteśmy już praktycznie w tym miejscu, gdzie zaczynaliśmy naszą wycieczkę rano. Tylko że pojechaliśmy na skróty. O, tutaj jest jakaś mapa. No, szlaków tu jak chodzić jest kilka. Co najmniej kilka.
Hm. Tutaj te baterie ominęliśmy. No chyba wszystkiego. Tu jest City Under Siege. Troszkę ominęliśmy, no ale też ile my widzieliśmy, to ciężko nam było w pewnym momencie ogarnąć, gdzie już szliśmy, a gdzie jeszcze nie. Ojej, męczące takie chodzenie, ale fajnie pooglądać sobie to wszystko. Niesamowite to robi wrażenie. No najbardziej to te małpy tutaj jednak. Wróciliśmy praktycznie do cywilizacji i tutaj na każdym schodku jest kawałek flagi i to jak się z dołu patrzy, to fajnie ta flaga wygląda. O, chyba to będzie widać dobrze. Śmieszne. I pełen sukces. Wróciliśmy do punktu wyjścia, czyli do głównej ulicy miasta. Teraz jest tu dużo, dużo więcej ludzi niż było rano i jest dużo, dużo cieplej. Ja chcę wejść do elektronicznego, zapytać się, ile tu elektronika kosztuje. Kierujemy się w tym momencie do przejścia granicznego i tak, gdyby kogoś interesowało, ile tu na przykład paliwo kosztuje, akurat na tej tablicy nie działa, ale na takiej, na której działało, był funt zero dwadzieścia pięć, czyli bardzo tanio to wychodzi za litr diesla. Za benzynę nie zwróciłem uwagi, ale za diesel koparka jechała. Za diesel funt zero dwadzieścia pięć, więc chyba tanio. A my teraz człapiemy w stronę e, lotniska, żeby wracać powoli do busa. Tym razem też nie trafiliśmy na żaden startujący samolot. Tam niby dwa stoją w dokach, ale to chyba jeszcze trochę zajmie, zanim one będą startować. Ale sam ten patent, że się przechodzi przez tą płytę lotniskową, mi się podoba. To jest najbardziej chyba oryginalna granica państwa de facto. Teraz fajnie cieplutko się zrobiło. My do busa mamy chyba trzy kilometry.
Mniej.
trzy, może dwa i pół. I jestem ciekawy, czy na wyjściu też będziemy przechodzić kontrolę graniczną. Tam są te samoloty, o których mówiłem. Ale to takie mało interesujące. Samego miasta nie było za dużo, no bo miasto samo w sobie mnie w żaden sposób nie interesuje. Tylko ta piękna góra, którą widać. Byliśmy tam na wierchu. Oj, prawie wpadłem pod radiowóz. Lekki przypał. Ale ja taki człowiek przypał ogólnie jestem.
Możliwe, że oni jadą zamknąć teraz Vloga.
Zdarza się. Nie wiem. Eee, no. Tam z tej góry tylko jakichś tuneli nie zobaczyliśmy czy czegoś, ale tam lekko pobłądziliśmy w pewnym momencie, bo kilka dróg było. No trudno, ale tą całą esencję mam nadzieję, że udało mi się złapać. Oj, moja dzika broda. Teraz wieje z jednej strony i ją mi zabiera. Dobra, słyszymy się, jak już dojdziemy do busa. Jeszcze jako ciekawostkę, idąc do busa, bo mamy jeszcze z pięćset metrów, weszliśmy na taki punkt, z którego przy dobrych wiatrach widać delfiny. Tylko nie wiem, czy teraz zimą będzie je widać, ale normalnie, że jest szansa tutaj gdzieś na wodzie zobaczyć, jak sobie pływają delfiny. I nie wiem, czy tam od czasu do czasu czegoś nie widać, ale to naprawdę daleko, tu nie ma tych lornetek nawet, żeby sobie pooglądać. Ale względem tego, co tutaj jest napisane, no to w tym miejscu występują. Proszę bardzo. Że są kolonie delfinów w tym miejscu. Taka ciekawa ciekawostka, że w tej zatoczce. No ale raz, one mogą być bardzo daleko, dwa, nie wiem, czy one zimą w ogóle występują. Więc ciężko określić jakkolwiek. Ale mieliśmy plan tutaj podejść wracając, więc pokazuję, jak to wygląda. Lecimy.